Zastanawiałeś się kiedyś, kto wygrałby w epickiej bitwie między dwoma najpotężniejszymi siłami wojskowymi w historii? Rzymianie ze swoją niezniszczalną legią, czy Mongołowie ze swoją śmiercionośną prędkością i sprytnymi taktykami wojennymi? Chociaż oba imperia dominowały nad światem na swój sposób, jedno było o 1000 lat wcześniej od drugiego. Jakby się ze sobą zmierzyły, gdyby obie znalazły się na tym samym polu bitwy? Rzym w szczytowym momencie swojej potęgi, pod rządami cesarza Trajana panował prawie nad całym znanym światem, od wybrzeży Brytanii po Egipt. W tym samym czasie, w XIII wieku, Mongolowie pod wodzą Genghis Khana niszczyli wszystko na swojej drodze, tworząc największe w historii kontynentalne imperium. Dwa niezwykłe imperia, ale rozdzielone o 1000 lat. Ale co by się stało, gdyby ci dwaj giganci historii stanęli do bezpośredniej bitwy? To fascynujące pytanie, ale trudne do odpowiedzi, ponieważ chociaż oba imperia dominowały w swojej epoce, ich taktyki i technologie były radykalnie różne. Organizacja wojskowa Rzymian z ich nieustępliwymi formacjami wystarczyła, by wystawić czoła prędkości i przebiegłości Mongołów. W tym filmie zbadamy, jak poprawiłyby się ich siły i kto miałby przewagę w bezpośrednim starciu. Przygotuj się, by to odkryć. Zanurzmy się w tę epicką bitwę historii. Kluczem do wojskowej potęgi Rzymian były ich legiony, struktura organizacyjna, która pozwalała im dominować przez wieki. Każda legia składała się z tysięcy żołnierzy, podzielonych na małe, ale wysoko wyszkolone jednostki. Rzymscy żołnierze byli znani z żelaznej dyscypliny, zdolności do tworzenia nieprzenikalnych linii bojowych i swoich umiejętności w walce wręcz. Rzymskie formacje, takie jak słynna testudo, były dowodem ich taktycznej biegłości. Ten system obronny, w którym żołnierze ustawiali się ramię w ramię, chronieni tarczami, był prawie nieprzenikalny dla pocisków. Dodatkowo zdolność Rzymian do poruszania się w zwartym szyku dawała im znaczną przewagę nad wrogiem pod warunkiem, że utrzymali formację nienaruszoną. Rzymianie dysponowali także zaawansowaną infrastrukturą wojskową. Ich inżynierowie byli w stanie budować fortyfikacje, obozowiska i mosty z oszałamiającą szybkością, co pozwalało im efektywnie się poruszać i tworzyć bazy operacyjne na zdobytych terytoriach. Jednak pomimo tych wszystkich zalet, Rzymianie nie byli niezniszczalni. Choć ich armia była potężna w walce wręcz, brakowało im ciężkiej kawalerii w pierwszych wiekach. Rzymska kawaleria Niezbędna do szybkiego poruszania się i zwinnych ataków, rozwinęła się dopiero za czasów Hadriana, około 130 roku n.e. Ten brak mobilności stawiał ich w niekorzystnej pozycji wobec szybszych i bardziej zwinnych sił. Elaborate przeciwieństwie do tego, armia Mongołów pod wodzą Czyngis-Chana była zaprzeczeniem sztywnej struktury Rzymian. Mongołowie wyróżniali się mobilnością, elastycznością i szybkością, z jaką mogli się rozmieszczać na polu bitwy. Ich główną bronią nie była ciężka piechota, ale kawaleria, poruszająca się z wielką prędkością i strzelająca z zabójczą precyzją. Kawaleria mongolska była słynna ze swojej umiejętności strzelania z łuku z koni. Używali łuku składanego, który w przeciwieństwie do tradycyjnych łuków pozwalał im strzelać niesamowitą siłą i precyzją, nawet na odległość. Ta zdolność do atakowania na dużą odległość dawała im znaczną przewagę nad wrogami, którzy walczyli w walce wręcz. Strategia Mongołów była tak innowacyjna jak skuteczna. Mongołowie nie tylko walczyli agresywnie, ale także wiedzieli, kiedy się wycofać. Taktyka pozorowanego odwrotu, w której udawali, że się wycofują, aby przyciągnąć wroga w pułapkę, była tylko jednym z wielu manewrów, które Mongołowie stosowali z dużym powodzeniem. Ta taktyka opierała się na przebiegłości, z którą Rzymianie nie byli przyzwyczajeni się zmierzyć. Ponadto Mongołowie byli szybsi nie tylko na polu bitwy, ale także w komunikacji. Używali systemu jeźdźców messengerów, co pozwalało im koordynować ataki na różnych frontach, przez co niemal niemożliwe było dla ich wrogów przewidzenie ich ruchów. Podsumowując, Mongołowie mieli przytłaczającą przewagę mobilności i nietypowych strategiach, co pozwalało im atakować, wycofywać się i ponownie atakować, nie dając wrogowi czasu na reakcję. Teraz nadszedł czas, by porównać te dwie legendarne siły, rzymskie legiony i mongolską kawalerię. Choć oba imperia miały imponujące armie, kluczowa różnica między nimi polegała na tym, jak walczyły i na warunkach terenu. Rzymskie legiony i były zorganizowanymi i skoordynowanymi formacjami, ale w dużej mierze zależały od dyscypliny i struktury. Były nieustępliwe, gdy mogły utrzymać swoje formacje i ruszyć jako jednostka. Jednak ta organizacja, która była ich największą siłą, stawała się ich słabością, gdy wróg nie trzymał się konwencjonalnych zasad walki.
Z drugiej strony Mongołowie byli zupełnym przeciwieństwem. Ich elastyczność i mobilność pozwalały im szybko atakować i szybko wycofywać się, nigdy nie angażując się w przedłużoną walkę. Mogli atakować z daleka precyzyjnymi strzałami, zmieniać kierunek z dużą prędkością i okrążać wroga na wielu frontach Ponadto, podczas gdy Rzymianie byli ekspertami w walce wręcz, Mongolowie byli mistrzami wojny partyzanckiej. Dzięki temu mogli wyczerpywać wroga, nigdy nie wchodząc w bezpośredni kontakt, co było czymś, czym Rzymianie nie potrafili radzić sobie efektywnie. W tym sensie strategia Mongołów była znacznie bardziej nieprzewidywalna i elastyczna. Jeśli chodzi o technologię wojskową, Rzymianie polegali na swoich maszynach oblężniczych, takich jak katapulty i balisty, ale w porównaniu z Mongołami ich broń oblężnicza była ograniczona. Mongolowie z kolei już w XIII wieku używali prochu strzelniczego, co dawało im istotną przewagę technologiczną. Pozwoliło im to korzystać z bomb prochowych i zaawansowanych maszyn wojennych, które stawiały broń Rzymian w niekorzystnej sytuacji. Więc kto miał przewagę na polu bitwy? Rzymianie, dzięki swojej zorganizowanej formacji, mieli imponującą zdolność do wytrzymywania ataków frontalnych. Ale Mongołowie, dzięki swojej szybkości i nieprzewidywalnym taktykom, mogli łatwo złamać rzymskie formacje, atakując ze wszystkich stron i wyniszczając armię wroga, zanim ten zdążył zareagować. Wyobraź sobie teraz otwarte pole bitwy. Z jednej strony potężne rzymskie legiony ustawione w porządną linię z tarczami wyprostowanymi i mieczami gotowymi do walki. Przed nimi Mongołowie rozproszeni, ale z wyraźną przewagą mobilności i strategii. Rzymianie z twardymi i dobrze wyszkolonymi formacjami posuwają się naprzód bez litości, ale w momencie, gdy wchodzą w zasięg mongolskich łuczników, sytuacja się zmienia. Z daleka Mongolowie zaczynają strzelać swoimi strzałami z zabójczą precyzją. Rzymianie próbują uformować mur tarcz, ale strzały wciąż padają na nich, powoli ich wyczerpując. Mongolowie, zamiast stawiać czoła wprost, szybko się rozpraszają, atakując wiele punktów jednocześnie. Używają swojej mobilności, aby okrążyć rzymskie legiony, nigdy nie dając im jasnego celu, na którym mogliby się skupić. Za każdym razem, gdy Rzymianie próbują posuwać się do przodu, Mongołowie szybko się wycofują, by ponownie zaatakować z innego kąta. Rzymianie nie mogą przewidzieć, że Mongolowie nie walczą, by wygrać dwusprycią walkę, ale by wyczerpać wroga. Rzymianie, widząc siebie otoczonymi i nieustannie atakowanymi, zaczynają tracić spójność swoich formacji. Wróg nie jest zainteresowany walką wręcz. Mongolowie wiedzą, że ich zwycięstwo polega na wytrwałości. Bitwa toczy się dalej, a wyczerpanie Rzymian jest odczuwalne. Ich szyki, które kiedyś były nieprzeniknione, teraz są porozrzucane. W międzyczasie Mongolowie wciąż atakują i znikają w oddali, używając swojej taktyki pozorowanego odwrotu, by zwabić Rzymian w zasadzkę. Rzymianie, choć stanowczy i zdecydowani, nie mają odpowiedzi na wroga, który nie gra według ich zasad. Bitwa się przedłuża, ale wynik staje się coraz bardziej jasny. Mongolowie mają przewagę dzięki swojej mobilności, elastyczności i strategii wyczerpywania. Na otwartym terenie przewaga Mongolów wydaje się niekwestionowana. Ich prędkość, śmiertelne strzały i zdolność poruszania się jako szybka i elastyczna jednostka sprawiają, że są niemal niepowstrzymaną siłą. Pomimo organizacji i dyscypliny rzymskich legionów, Rzymianie nie mieli narzędzia ani taktyk, by stawić czoła tak zręcznemu i przebiegłemu wrogowi. Rzymianie byli niepowstrzymaną machiną wojenną, ale tylko na tych polach bitew, gdzie mogli narzucić swoją organizację. W starciu z Mongolami, gdzie mobilność i strategia dominują, ich technologiczna i taktyczna przewaga byłaby zbyt duża, by stawić opór. Jednak nie możemy zapominać, że Rzymianie byli mistrzami w walce wręcz, a ich zdolność do wytrwałości była legendarna. Mongolowie nie mogli ich lekceważyć, ponieważ Rzymianie wiedzieli, jak walczyć z nieugiętą determinacją. Ale w bezpośredniej bitwie Mongolowie z pewnością znaleźliby sposób, aby wyczerpać rzymskie siły, aż ich organizacja padłaby. Więc kto wygrałby w tym epickim pojedynku dwóch niezwykłych imperiów? Chociaż Rzymianie byli potężną siłą, Mongołowie dzięki swojej szybkości i sprytowi mieliby przewagę na otwartym, nieograniczonym terenie. Teraz zapraszam i się do zastanowienia się nad tym, jak myślisz, jak ta konfrontacja potoczyłaby się, gdyby warunki były inne. Co sądzisz o tym starciu gigantów historii? Podziel się swoją opinią w komentarzach i jak zawsze podziel się tym wideo, jeśli cię zaskoczyła. A jeśli ta bitwa cię fascynowała, zostawiamy ci kolejne wideo, abyś mógł kontynuować odkrywanie tajemnic przeszłości. Do zobaczenia w kolejnym wideo.